Hej, hej, witajcie na kanale Iris Psychologia Duszy Tarot. Moi drodzy, robimy sobie czytanko tygodniowe od 7 do 13 września włącznie dla wszystkich. Tak, jest to takie horoskop tygodniowy, jest to prowadzenie w nowym tygodniu dla wszystkich. Moi drodzy, pamiętajcie, że czytania takie dla wszystkich mogą nie zawsze z każdymi rezonować. Wybrałam już takie trzy główne karty, tak? Karta numer 1, karta numer 2 i karta numer 3. Dajcie sobie chwilę na to, by energia przeszła do Was, byście mogli wybrać sobie odpowiednią kartę i zobaczymy, co prowadzi Was w tym nowym tygodniu od 7 do 13 września włącznie. W międzyczasie, moi drodzy, chcę serdecznie podziękować za subskrybowanie mojego kanału, ponieważ wiem, że jest to warte mojego czasu, mojego poświęcenia, mojej pasji, mojego rozwoju. Jedyneczka, dwójeczka i trójeczka. Do tego wszystkiego dopowiadam sobie, moi drodzy, różnymi kartami wyroczni oraz kartą Tarota. Zobaczymy, co wiedzie, tak? Co prowadzi nas w tym nowym tygodniu, jaka jest energia dla wszystkich na ten cały tydzień, tak? Co się zadzieje być może, co się wydarzy, co nadchodzi w nowym tygodniu. Wybierajcie, kochani, a ja sobie tutaj karty przygotuję. Dobrze, jedynka, dwójka i trójka. Dwójeczkę i trójeczkę zabieram, odkładam i zaczekam. Natomiast mamy jedyneczkę, słuchajcie, i teraz tak, jedyneczka to jest kwiat hibiskusa, tak? Jest to taka delikatność, jest to piękno, tak? W życie wchodzą różne rzeczy, tak? Czyli nie zawsze życie jest kolorowe, czasem to są tak zwane chwasty. Więc jeżeli ta róża nie wchodzi do waszego życia, czy to piękno, ta delikatność nie zawsze wchodzi, patrzcie na te chwasty i znajdujcie w nich ukryte piękno, ponieważ, moi drodzy, wszystko, co zadziewa się w waszym życiu, tak naprawdę przynosi wam również jakieś piękno, tak? Być może nie zawsze na samym początku dostrzegamy to, co jest cudowne, natomiast, kochani, zawsze to coś, co wydarza się w naszym życiu, jest wyjątkowe i jest, ponieważ musiało tak być, tak? Nic nie dzieje się bez przyczyny, moi kochani, pamiętajcie też o tym. A w tym tygodniu macie piękno, macie delikatność w swoim życiu. Dobra, zobaczmy sobie tak. Najpierw jaka karta jedyneczki wiedzie, taka główna karta też, tak? Co Was wiedzie w ogóle w tym tygodniu? Co karty Tarota chcą Wam powiedzieć na ten nowy tydzień dla jedyneczek, tak? Co zadzieje się w ogóle, słuchajcie, w tym nowym tygodniu? Zobaczmy, jaka jest karta.
Zobaczcie, moi drodzy, jest to karta ósemki monet, tak? Czyli jest to czas, w którym macie już swój określony cel, stoicie przed tym swoim wyborem, tak? Będziecie musieli jeszcze bardzo dużo dać z siebie wytrwałości, tego zaangażowania, tak? Tego uczenia się, takiego rozrostu, by osiągnąć, moi kochani, tą perfekcyjność, tak? By osiągnąć najlepszą technikę zdobywania i tego, czym się naprawdę zajmujecie. Posiadacie delikatność, posiadacie piękno i to wszystko właśnie wchodzi i prowadzi Was w tym nowym tygodniu, tak? Uczcie się, zdobywajcie swoją wiedzę, otwierajcie się na to i osiągajcie swoje szczyty, słuchajcie. Zajmujecie się tym, czym chcecie. Będziecie musieli jeszcze więcej wymagać od siebie w tym kierunku, tak? Będziecie musieli więcej włożyć wysiłku, słuchajcie. Jesteście w stanie też osiągnąć zupełnie coś nowego, tak? Jest to bardzo dobry tydzień na to, by powielać tą swoją naukę, słuchajcie, by się realizować w zadaniach, by realizować się w swoich marzeniach. Bardzo dobry tydzień, by rzeczy, które zostały już wcześniej, jakieś kroki zrobione, tak, by zakończyły się sukcesem, słuchajcie. Bardzo dobry tydzień na zdobywanie swojego szczęścia, na zdobywanie samego siebie, na ten rozrost. Posiadacie piękno, tak jak mówiłam, posiadacie to coś i nawet jeżeli coś w waszym życiu wejdzie takiego, czego nie chcieliście, tak, popatrzcie na ten chwast i znajdźcie w nim swoje piękno. Zobaczycie wtedy, że nawet z takiego małego czegoś może urodzić się coś wielkiego. Może być to właśnie na waszej drodze pewna oznaka, pewne nowe ukierunkowanie, byście zdobyli swoje szczęście, słuchajcie, tak? W pracy właśnie karta mówi na pełnej koncentracji w tym tygodniu, tak? Być może będzie to ciężka praca, słuchajcie, nabywanie pewnych zupełnie nowych umiejętności, ale to wszystko przez to wasze doskonalenie się, tak? I podnoszenie swoich kwalifikacji pozwala Wam dążyć do zdobycia tego swojego sukcesu, słuchajcie, ponieważ Wam jest pisany awans, tak? Wy posiadacie zdolności, by przyciągnąć do siebie te zyski, tak? Macie te zaangażowanie, słuchajcie. Jest to taki okres wytrwałej pracy, w ogóle rozrostu waszego, tak? Jest to bardzo dobry tydzień na to, by realizować się, realizować swoje marzenia. Tydzień zakończy się sukcesem, jeżeli, moi kochani, dacie z siebie jak najwięcej w tym tygodniu. Zobaczcie, niech wasze ciało, słuchajcie, was prowadzi. Macie tą energię wewnętrzną, która ma tą siłę, tak? Ma tą jedność. Wasze ciało was prowadzi. Wy i wasza energia łączycie się, słuchajcie, tak? Zakończyliście pewien etap i zdrowieniem waszym jest sukces.
Słuchajcie, czyli jesteście teraz na bardzo dobrej drodze zdobycia tego, co naprawdę chcecie, ponieważ same karty o tym mówią, tak? Wasza delikatność, piękność prowadzi Was do sukcesu. Macie kartę szczęścia, określonego celu, macie kartę ciała, a Wasze ciało Was prowadzi do szczęścia i mi się tutaj w ogóle pokazuje, że to jest taki etap, w który teraz wchodzicie, to jest etap po zakończaniu czegoś, tak? Po gojeniu się pewnych ran, zdrowieniu i osiąganiu szczytów, słuchajcie. I osiąganiu szczytów, tak? Być może jesteście teraz na etapie swojej drogi, gdzie właśnie zakończyliście coś, co Wam przeszkadzało, słuchajcie, co musieliście odchorować. Macie to gojenie i zdrowienie, tak? Wasze ciało jest mocne, ono Was prowadzi do szczęścia, zobaczcie. Zdejmowanie z siebie złudzeń, porzucanie złudzeń, tak? Odrzucacie to, co było Wam niepotrzebne, słuchajcie. Macie śmierć, kartę śmierci, a karta śmierci tak naprawdę mówi, że zakańczacie coś, porzucacie coś, wchodzicie na pewną nową drogę, na nową ścieżkę, na nowe przeznaczenie. Tak jak powiedziałam, zakończyliście pewien etap w życiu, wyzdrowieliście i jesteście w stanie osiągnąć swoje szczyty. Zrzucacie, zdejmujecie te złudzenia, które były w waszym życiu, pokonujecie śmierć, czyli macie tą transformację w swoim życiu. To jest bardzo dobra karta, ponieważ to właśnie mówi, że idziecie mocno do przodu, że porzucacie to, co było niewygodne, słuchajcie, tak? Jedyneczki, porzucacie to, co było wam niewygodne. I zobaczcie, mamy kartę obfitości. Czyli tak jak powiedziałam, bardzo dobry tydzień na to, by wejść na drogę szczęścia i tej obfitości, która do Was idzie. Zobaczcie. Mamy tutaj kartę obfitości, tak? Cudowny czas na zdobywanie swojego szczęścia, słuchajcie. Bardzo dobry tydzień na rozrost. Moi drodzy, no musicie teraz być wytrwali, zaangażowani, rozrastajcie się, uczcie się, bądźcie perfekcyjni i zdobywacie szczęście, zdobywacie obfitość, ponieważ karta obfitości się tutaj nam też pokazała i bardzo mocno się zarysowała, tak? Moi kochani, szanujcie swoją wewnętrzną wiedzę, ona prowadzi Was do szczęścia, prowadzi Was do osiągnięcia Waszego sukcesu. Prowadzi Was do tego, byście mogli osiągnąć szczyty, słuchajcie. Macie wewnętrzną wiedzę, macie piękno, pokonujecie pewne rzeczy. Czujecie, że wyzdrowienie, które do Was teraz przychodzi po pewnym okresie i ta śmierć, którą pokonujecie, tak, czyli pokonujecie złe rzeczy, przynosi Wam samo piękno, a tak jest, moi kochani, tak? Tak jest, Wasze ciało w ogóle jest bardzo silne i ono Was prowadzi do szczęścia, Wasz umysł, Wasz rozrost, słuchajcie, Wasza chęć, Wasze zdobywanie jest obfitością Waszą. Szanujcie swoją wewnętrzną wiedzę. W ogóle powinniście zacząć szanować bardziej siebie, słuchajcie, tak? Szanujcie to, co macie, to piękna, Wy bardzo dobre piękno posiadacie w sobie. Ono Was tak naprawdę prowadzi do zdobycia. Tydzień stricte jest Na zdobywaniu swojej wiedzy, na poszerzaniu swojej wiedzy. To jest taki tydzień zakończony sukcesem, realizacją własnych marzeń. Nie bójcie się marzyć i nie bójcie się zdobyć to, co chcecie, ponieważ macie kartę obfitości, śmierć po pewnym złym okresie, który u Was był. Nadchodzi śmierć, czyli nadchodzi przemiana, nadchodzi obfitość, słuchajcie, tak? Musicie mocniej zaangażować się w te sprawy, słuchajcie, tak? Słuchajcie, w miłości karty w ogóle mówią, że jest to okres też takiego wytężonej pracy nad tym swoim związkiem, ale Wy pokonujecie wszystkie wymagania, tak? Wy po prostu rozbudowujecie się w tej miłości, w pracy tak samo, słuchajcie, no dzielnie walczycie do przodu, zdobywacie coś, co jest Wam potrzebne, podnosicie kwalifikacje. Jest to okres wytężonej pracy, ale warto, ponieważ karta obfitości mówi o zdobywaniu swojego szczęścia. Drogie jedynki, bardzo dobry okres na to, by mieć to szczęście, by odbierać to szczęście, by zdobyć to szczęście, by być szczęśliwym. Drogie jedyneczki, bardzo dobry tydzień. Wykorzystujcie swoje piękno, wykorzystujcie swoją delikatność. Patrzcie na wszystko, co na waszej drodze stoi i zdobywajcie swoje rzeczy, które zawsze chcieliście zdobyć. Dwójeczka. Słuchajcie, dwójeczki moje kochane, jest to heliotrop, tak? Macie takie oddanie i spełnione marzenia, słuchajcie, tak? Wasza przyszłość należy do Was, czyli do osób, które wierzą w spełnienie swoich marzeń. Musicie się, moje drogie dwójki, otwierać na to, co do Was przychodzi, tak? Musicie wierzyć, że to, co ma być w Waszym życiu, zostanie spełnione. Uwierzcie, słuchajcie, to jest też taka potęga podświadomości. Wy przyciągacie, moi drodzy, samo piękno, jeżeli w nie uwierzycie. Czyli, moi drodzy, w tym tygodniu należy bardzo mocno wierzyć w spełnienie swoich marzeń. Wasze marzenia do Was odchodzą, tak? Macie takie oddanie się i spełnienie swoich marzeń. Oddanie się temu, że osiągacie swój cel. Jeżeli będziecie wierzyć, moi kochani, w to, co chcecie, tak? To Wy to osiągniecie. Musicie jeszcze bardziej wejść na drogę wiary. Na drogę wiary do spełnienia swoich marzeń, słuchajcie. Zobaczmy, co karty chcą w ogóle Wam powiedzieć. Jakie jest takie przesłanie? Słuchajcie, mamy tutaj, tak? Mamy umiarkowanie, karta umiarkowania, tak? Musicie znaleźć w ogóle tą taką, tak jak powiedziałam, taką równowagę w tym wszystkim, tak? Równowagę odnaleźć, taki złoty środek, słuchajcie, pomiędzy swoimi myślami, pomiędzy działaniem, tak?
Zyskacie możliwość samokontroli, zyskacie wewnętrzną dyscyplinę, zyskacie drogę do szczęścia, ale musicie teraz jeszcze tak pokonać niektóre rzeczy. Musicie bardziej uwierzyć w to, co chcecie. Musicie po prostu uwierzyć, że wasze marzenia są do spełnienia, tak? Nie blokujcie się, moi drodzy, w ogóle nie blokujcie się, bo to też jest bardzo od tego uzależnione. Gdzieś to wasze wewnętrzne piękno niech was prowadzi, tak? Odnajdujcie równowagę i połączycie ze sobą te wszystkie elementy. Jeżeli połączycie te elementy, będziecie mogli znaleźć to szczęście. Stajecie się silniejsi, tak? Hartujecie się, moi drodzy, przez to wszystko. Przez te rzeczy, które w waszym życiu się zadziewają, hartujecie się, ale macie szansę w tym tygodniu na rozrost, słuchajcie, tak? Jest to bardzo dobry tydzień, tydzień na rozwój, słuchajcie. Ale wy wewnętrznie musicie jeszcze, moi drodzy, uwierzyć w to wszystko, tak? Nastał teraz taki czas spokoju, słuchajcie. Jest to bardzo dobry czas, by wykorzystać go dla siebie i wszystkie konflikty, w których byliście, zostaną załagodzone. Poczujecie piękno, poczujecie spokój, poczujecie harmonię, poczujecie bezpieczeństwo, tak? I będziecie mogli oddać się tym waszym marzeniom. Marzenia zostaną spełnione teraz, słuchajcie. Jest to taki tydzień odrodzenia, dochodzenia do siebie, tydzień do spełnienia swoich marzeń. Wszystko, co wykonujecie, powinniście robić nadal, powinniście harmonijnie spełniać. Słuchajcie, w pracy karta mówi o bardzo dobrym zarządzaniu swoją pracą, bardzo dobrych osiągnięciach, tak? Wy umiejętnie osiągacie to, co chcecie, macie możliwości, słuchajcie, tak? Wszystkie rzeczy, które następują w waszym życiu, następują w sposób płynny, ułożony. Dobrze funkcjonujecie, słuchajcie, tak? Macie bardzo dobry tydzień na to, musicie teraz jeszcze bardziej uwierzyć w siebie, słuchajcie. Musicie bardziej uwierzyć w siebie. Musicie bardziej się po prostu rozrosnąć, tak? Zobaczmy, co jeszcze karty chcą powiedzieć. To jest taki tydzień stabilizacji, oddania się i spełnienia marzeń. Nie możecie się poddawać, moi drodzy, powinniście bardzo mocno w to wchodzić. Wtedy zobaczycie, ile energii jeszcze posiadacie, ile szczęścia, ile radości możecie osiągnąć. Zobaczcie, mamy tutaj kartę. Wszystko, co bierzesz do ręki, należy do ciebie, tak? Wszystko, co chcesz osiągnąć, będzie należeć do ciebie, jeżeli ty po prostu w to uwierzysz. Uwierzcie, że wasze marzenia są po prostu do spełnienia. Tutaj tylko blokuje was Wnętrze wasze, słuchajcie. Tylko blokuje was wasze wnętrze. Macie tą wolność. Macie wolność do spełnienia, do osiągnięcia swojego szczytu, swojego celu. Bardzo dobry tydzień, słuchajcie. Bardzo dobry tydzień. Tutaj nie ma się co zastanawiać. Macie tydzień szczęśliwej ręki, macie tydzień szczęścia, macie tydzień dobrobytu, jeżeli wy sami w to uwierzycie, słuchajcie. Zobaczcie. My tu mamy takie karcioszki, dom, wszystko co się zadziewa, czujecie szczęście w domu, macie starożytną mądrość, wy posiadacie mądrość wewnętrzną, wasza mądrość was prowadzi, zobaczcie. Czas umiarkowania to jest czas odrodzenia, odnalezienia równowagi, tak? Macie tą swoją mądrość, wy wiecie, że wszystko, co robicie, jest szczęśliwe, czujecie się stabilnie, tak? Wy czujecie stabilizację. Wy czujecie, moi drodzy, stabilizację, wyłączycie się z tym wszystkim. Wy macie po prostu tydzień stabilizacji. I w miłości to samo, moi drodzy. Stabilizację. Macie taki związek pełen zrozumienia, tak? Z trwałymi relacjami i to wszystko później przekłada się na waszą pracę. Wy musicie się, moi drodzy, teraz jeszcze tylko otworzyć na spełnienie swoich marzeń, na to, byście mogli osiągnąć to, co chcecie, jeżeli sami sobie na to pozwolicie, słuchajcie. Osiągajcie swoje szczyty, zdobywajcie swoje szczęście. Zobaczcie, wszystko, co się dzieje, to się łączy. Przeszłość, teraźniejszość i przyszłość. To się musi połączyć. Słuchajcie, żeby zdobyć swoje szczęście, musicie połączyć się, tak? Musicie połączyć swoje chęci, musicie połączyć samych siebie. Wtedy przyjdzie ta wasza równowaga w waszym życiu. Wy już tą równowagę posiadacie, ale wy musicie jeszcze bardziej na nią się otworzyć, tak? Wy musicie spełnić swoje marzenie, jeżeli otworzycie swój umysł. Zobaczcie, wy macie w ogóle, posiadacie pewną mistyczną moc. Wasza moc was prowadzi do szczęścia prosto przed siebie. Jeżeli, moi drodzy, w tym tygodniu pozwolicie sobie na otwarcie się na to szczęście, ono do was przyjdzie. Moi drodzy, karta umiarkowanie mówi o tym właśnie, tak? Mówi o bardzo dobrym tygodniu, stabilizacji, słuchajcie, tak? Umiejętności. Macie to wszystko, drogie dwójeczki. Pozwólcie sobie na zdobycie, czujecie spokój, tak? Wy to, co dotykacie fizycznie i gdzieś tam mentalnie osiągniecie, jeżeli uwierzycie w to wszystko. Macie opiekę. Macie odgórną opiekę, czujecie wolność w zdobywaniu tego, co chcecie. I teraz, moi kochani, chodzi o to, żebyście po prostu to wszystko wrzucili do swojego szczęścia, wrzucili do tego, otwierajcie się na to i wtedy zdobywacie swoje szczęście, słuchajcie. Tak, niewiele Wam brakuje do tego, by osiągnąć swój cel. Moi drogie dwójki, życzę Wam, byście otworzyli się na to, byście przyjęli, otwierajcie i pozwalajcie sobie na osiągnięcie zadowolenia z życia. Trójeczki.
Trójeczki, a Wy macie wiciokrzew, tak? Macie szczęście w rodzinie, macie taki wzbogacony ruch do przodu, macie ruch w ogóle do przodu, macie tą łagodność, macie wybór. Stoicie na drodze szczęścia ten tydzień, tak? Stoicie na drodze szczęścia, słuchajcie. Macie ruch, coś się zadziewa w Waszym życiu. Tylko co się zadzieje, zaraz zobaczymy, słuchajcie, tak? Co Was w ogóle prowadzi w tym tygodniu? Co Was w ogóle prowadzi w tym tygodniu? Zobaczymy zaraz, co Was prowadzi w tym tygodniu. Zobaczcie, transformacja, karta śmierci. Zmieniacie, coś zmieniacie, słuchajcie, tak? Będzie taki tydzień, który będzie upływał pod znakiem transformacji, pod znakiem zmian. Będzie to szczęście, ale będą też zmiany, które po prostu do Was przychodzą. Macie bardzo mocny ruch do przodu, tak? Macie w tym wszystkim łagodność i macie bardzo dużo wyboru, słuchajcie. Właśnie kończycie jakiś pewien etap w życiu i jednocześnie już za tym progiem, czyli już teraz, czekają nowe, jeszcze lepsze rzeczy dla Was. Tydzień spełnienia. Zróbcie coś dla siebie, słuchajcie, w ogóle w tym tygodniu. Zadbajcie o swoje samopoczucie, o swoje zdrowie. Nie przemęczajcie się, nie przepracowujcie, ale idźcie do przodu, ponieważ macie ruch do przodu, macie wybory na waszej drodze. Transformacja mówi o tym, że śmierć mówi o tym, że kończycie coś i wchodzicie na nową drogę. Otwieracie się, transformujecie się do czegoś pięknego, co jest wam po prostu pisane. Nie zatrzymujcie się, tak? Nie zatrzymujcie się, nie trzymajcie się niczego kurczowo. Otwierajcie się na szczęście, słuchajcie, no. Otwierajcie się na szczęście. Warto zrobić coś dla siebie, słuchajcie. <coughs> Przepraszam. Otwierajcie się. Transformacja to jest bardzo dobra karta. Słuchajcie, karta śmierci jest bardzo dobra. Tak ona mówi, że idziecie do przodu, nie zatrzymujecie się, otwieracie się na nowe, przyjmujecie nowe, macie łagodność, macie drogę wyboru, a droga wyboru jest cudowna. Wchodzicie na drogę szczęścia, słuchajcie, tak? Zobaczcie, wasza historia właśnie teraz się zadziewa. Właśnie wasza historia zaczyna się zadziewać, tak? Wchodzicie na nowe, słuchajcie, zobaczcie. Porzucacie stare rzeczy, otwieracie się. Stare rzeczy, tak jak zużywane, wyrzucacie, wchodzicie do nowego, wchodzicie, łapiecie, macie. Wasza historia właśnie się zadziewa. Macie tą swoją nową tożsamość. Porzucaliście coś starego i wchodzicie teraz na nową tożsamość. Wchodzicie na drogę transformacji. Słuchajcie. Na drogę transformacji, na drogę szczęścia. Macie ruch do przodu. Macie ruch do przodu. Otwierajcie się, moi kochani, moje drogie trójeczki. Otwierajcie się. Zaraz zobaczymy.
Bardzo dobry tydzień. Proszę, moi drodzy, wykorzystajcie go w pełni. Niech ta transformacja przyniesie Wam dużo dobrego. Przyniesie, jeżeli Wy się sami na to otworzycie, moi kochani. Zobaczcie, macie w ogóle kartę nauczania. Ale widzę, że się też borykacie z niektórymi rzeczami, tak? Borykacie się z niektórymi rzeczami. Ale transformacja pozwoli Wam przejść to wszystko, zakończyć pewne rzeczy i wejść na drogę nową, tak? Słuchajcie, zakończacie pewne uciążliwe relacje, pewne rzeczy, pewne trudne sprawy pozostawiacie. Pozostawiacie. Borykacie się z niektórymi rzeczami, ale dobrze wiecie, że musicie teraz wejść na nowe życie, na nową historię. Rodzi się nowa historia dla Was, słuchajcie. Rodzi się nowa historia w tym tygodniu dla Was, tak? Wy posiadacie nowe, nieograniczone możliwości. Wy jak to drzewo rozrastacie się teraz do góry, słuchajcie. Zbieracie nowe możliwości. Bardzo dobre możliwości do rozrostu, do waszego spełnienia, tak? Zaufajcie w ogóle sobie. Zaufajcie sobie, wasza transformacja jest Wam potrzebna, tak? Niech to, co się zadziewa, jest nowe, słuchajcie. Pozwólcie sobie na tak zwane nowe ubrania. Niech ta nowa historia się zadzieje. Niech to, co teraz do Was wchodzi, jest piękne. Ono jest piękne. Niech wchodzi do Was nowe życie. Bardzo dobry tydzień, słuchajcie. Macie szczęście w rodzinie i taki wzbogacony ruch do przodu. Wszystko, co się zadziewa, to po prostu do Was przychodzi. Macie drogę wyborów. Nowa droga, tak? Zobaczcie. Znajdźcie nowe możliwości. A przecież karta transformacji mówi o tych nowych wyborach, nowej możliwości. Historia, nowa historia w Waszym życiu się zadziewa. Nowa tożsamość. Pokonujecie pewne stare rzeczy, wchodzicie na drogę przeznaczenia, drogie trójeczki. Tydzień bardzo dobry na spełnienie swoich rzeczy. Czas przemian, tydzień czasu przemian, tak? Zakończenie pewnego etapu, otwieranie się na coś nowego. Już na Was coś czeka. Wy w tym tygodniu musicie po prostu, moje drogie trójki, pozwolić sobie na tą transformację, na przejście tej śmierci. Niech przyjdzie ta śmierć. Niech przyjdzie ta śmierć, niech nowa historia się zadzieje. Niech to, co do Was ma wchodzić, niech wejdzie. Przecież to jest bardzo dobry tydzień na to. Wasza nowa tożsamość się rodzi w tym tygodniu, tak? Czyli nawet macie szansę na spełnienie. To jest szansa na Wasze spełnienie, jeżeli, moi drodzy, pozwolicie sobie sami na to. Jeżeli sobie sami na to pozwolicie, osiągniecie swoje szczyty, osiągniecie transformację, osiągniecie spełnienie.
Fantastyczny tydzień, fantastyczny. Bardzo dobry tydzień na taki mocny ruch do przodu, słuchajcie. Niech wchodzą te pewne wybory do waszego życia, niech one po prostu przychodzą. Bardzo dobrze, że przychodzą. Niech transformacja się u was zadzieje, niech to wszystko przejdzie i niech to jest zdobywanie. Nowa tożsamość jest wam po prostu potrzebna. Nowe życie i nowa historia jest wam po prostu potrzebna, tak? Znajdźcie te nowe możliwości, czyli musicie się po prostu na nie otworzyć, ponieważ one same do was przychodzą. One się u was zadziewają. Wy tylko musicie mocno w nie uwierzyć. Drogie trójeczki, tydzień fantastyczny na zdobywanie swoich szczytów, na zdobywanie nowych możliwości. Moi drodzy, dziękuję serdecznie za wysłuchanie tego bardzo krótkiego przesłania, takiego szybciutkiego na nowy tydzień, tak, od 7 do 13 września. Dziękuję za subskrybowanie mojego kanału, dziękuję za dzielenie się opiniami. Zapraszam wszystkich, którzy jeszcze tego nie zrobili, do subskrybowania, do udzielania się też, tak? Dzięki temu wiem, że warto robić to, co się robi. Zapraszam na codzienne czytanie karty na dany dzień. Zapraszam do subskrybowania, słuchajcie. Moi drodzy, życzę Wam, by ten tydzień został wykorzystany w pełni i świadomie na zdobywaniu Waszego szczęścia. Życzę Wam samych cudowności. Pozdrawiam.